Słuchajcie, marriage allowance. Już kiedyś o tym mówiliśmy, ale przypominam, pamiętajcie, że istnieje coś takiego jak marriage allowance, czyli w przypadku, kiedy jest mąż i żona, to musi być mąż i żona, nie może być para. Mąż i żona, jedno z małżonków nie pracuje bądź pracuje, ale zarabia poniżej kwoty wolnej od podatku, to może dziesięć procent swojej kwoty wolnej od podatku przekazać mężowi, co oznacza, że mąż bądź żona, przepraszam, będą mieli wyższą kwotę wolną od podatku i będą płacili mniej podatku dochodowego. Um, I jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, ale na przykład w ciągu ostatnich pięciu lat była taka sytuacja, że jedno z małżonków nie przekraczało kwoty wolnej od podatku, to można ubiegać się o zwrot tego nadpłaconego podatku za pięć lat wstecz. Także jeśli jesteście w takiej sytuacji, bądź znacie kogoś, kto jest w takiej sytuacji, gdzie jedno z małżonków przekracza kwotę wolną od podatku, drugie z małżonków nie przekracza, bo nie pracuje, bądź pracuje part-time, dajcie znać, skontaktujcie się z nami, pomożemy Wam złożyć wniosek o ten marriage allowance i jeżeli ta sytuacja miała miejsce już w poprzednich latach, to również uzyskacie zwrot z podatku.